Dariusz Daro Lew Kaźmierczuk.
Zrobimy sobie test tego kebaba dzisiaj, bo dobrze wygląda, naprawdę dobrze wygląda. O, this meat, słuchajcie, te mięsko wygląda bardzo przyzwoicie. Tak powinno wyglądać e, mięsko. I tak jak widzicie, jest e, chyba kurczak chyba jest tutaj, albo beef. This is beef, yeah?
Yeah.
This one? Lamb. This one?
Chicken.
They look very nice, this lamb and uh, the beef. So very, very good. And I check it, this one. Prices.
Sorry.
So shawarma, rice kebab, kofta.
Is the mix for you, yeah?
Yeah, mix. For me, mix.
Everything, yeah?
It looks like this.
Salad.
Yeah, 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 please. So the guys preparation me for the food now.
يوسف يوسف انت بيبسي هذا؟
The sauce.
نعم مصورني هذا؟
They look very nice. Yeah. Okay, thank you. So bierzemy się za testowanie tego kebaba, słuchajcie, mieszany kebab, beef, lamb i chicken. Ale jak widzieliście, mięsko robione, także kraftowe, słuchajcie, i do tego jest oczywiście, tak wygląda bardzo wyśmienicie. I kosztujemy, kochani, kosztujemy. Mm. Mięsko wyglądało wyśmienicie. Zapłaciłem za niego osiem funtów, no ale wiadomo, dałem napiwek dziesięć funtów, żeby chłopaki byli zadowoleni, bo naprawdę sosik do tego pyszny, sałateczka w środku i trzy rodzaje mięsa. Ale jak widziałem to mięso na wystawie, to od razu musiałem spróbować. Także zapomniałem o czapce i kochani, testujemy. Mm. O to chodzi. O to chodzi w tym mięsie, żeby było świeże, chrupiące. Ta pita też musi być chrupiąca, także wszystko jest idealne, słuchajcie. Mm. Cebulka, sałatka, w środku ten sos, troszkę spicy, taki jak lubię. Wyśmienity, słuchajcie. Długo szukałem takiego kebaba, bo jak widziałem to wszystko, tą kulę pasztetulę, to za to się nie biorę, ale to, słuchajcie, jest pyszne. Mm, chodzi mi o takie mięsko, żeby było jak na wystawie, czyli robione, kraftowe. I w smaku tak samo, słuchajcie, miodu.
Mm, naprawdę wysoka nota wlatuje. Słuchajcie, wysoka nota wlatuje dziewięć i pół. Wiadomo, jesteśmy na Queen's Road, Queens, Queen's Road, jakoś tak. Ta ulica się łączy z Grove i Notting Hill, także w tej okolicy znajdziecie bardzo dobrego kebaba. Zresztą pokażę Wam na filmiku wcześniej, gdzie on jest. osiem funtów. Sałatka, trzy rodzaje mięsa, lamb, ham i chicken. Do tego sałatka i tak jak mówię, sos mieszany. Jeżeli chcecie ostry, zrobię Wam ostry, jeżeli nie, no to nie, możecie sobie zrobić łagodny. Także polecam serdecznie, słuchajcie. Pyszne, dziewięć i pół nota wlatuje za ten kebab. Także tyle, słuchajcie, z Queen's Road, niedaleko Notting, Notting Hill. Pozdrawiam Was serdecznie, pamiętajcie o lajkowaniu, subskrypcji, bo tego kebaba polecam Wam serdecznie, pyszny i na pewno jak będę w tej okolicach, to oczywiście zjem jeszcze jednego. Przeleciałem dużo tych sklepów, tych restauracji i tak dalej. Nigdy takiego mięsa nie było na wystawie. Jak zobaczyłem na tym wystawie te mięsko, od razu musiałem skosztować. Także sorry, że tak przepadzicie jem, ale naprawdę jest bardzo dobre. dziewięć i pół nota na dziesięć. Także polecam. Queen's Road, Queen's Road, London. Pamiętajcie o subskrypcji. Lew musi jeść porządne mięso, a nie byle jakie. Nie kule pasztetule. Pozdrawiam, trzymajcie się. Bye.